Witam was, tu mister Kuraczek czterdzieści osiem. mister Kuraczek, no, wiecie, o co mi chodzi. I taki to jest portal jedynka. Yy, tak, yy, sorki, że, yy, że nagrywam z tak starej gry, ale nic, nic nowego nie wpadło mi w ręce. Czyli wiecie, jak to jest. O, kurde. Kurde. Wow, znowu mi laguje. Nagrywam to po raz kolejny, a i tak ten... I tak mi laguje. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale no. Jakby... Jak, jak to zrobić? Wow. Wow. Za daleko ja to zrobiłem.
Unbelievable. You
Subject name here.
must be tried out.
O! <laughs> Trafiłem. I teraz pytanie do was. Kiedy chcecie portala, żeby był? Bo, bo tu są rozdziały. Dużo jest tych rozdziałów, a ja nie chcę tego dzielić na party. I, i tak. I no.
Warning devices are required on all mobile equipment.
I nie wiem, kiedy będą te odcinki z portala.
However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
Ja chyba już będę się z wami żegnał. Taki krótki i, i ten filmik, bo e, E, bo, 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 e, bo to miała być pokazówka i chyba była. E, napiszcie mi, kiedy mają być te, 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 te filmiki, kiedy wy chcecie. Ja muszę kończyć. Komentujcie.